Rozmieni mi pani?
Hiena cmentarna! Pamiętasz mnie? Przedszkole, bal przebierańców.
Wiktor!
Na podwieczorek był wtedy budyń, a ja oddałem ci swoją porcję. A ja nie jestem bezinteresowny.
Wiedziałem, że kiedyś przyjdzie zapłacić mi za ten budyń.
Zrobisz coś dla mnie.
Kogo mam zabić?
W moim pokoju jest gołomaniura. Nie chcę jej oglądać. Jest piana i schizuje. Idź do mnie i ją wywal. Możesz ją przelecieć jak chcesz. Ale ma jej nie być jak wrócę.
Przysłał cię, żebyś mnie wywalił. Ale paruwa.
Mówił, że schizujesz.
No tak, powiedziałam mu, że go kocham.
Mówił też, że mogę cię przelecieć. Próbowałem kiedyś seksu. Twierdzę, że to idiotyzm, ale zawsze byłem ciekaw, jak to jest oralnie. Co ty robisz?
Zaprowadzisz mnie do Wiktora. Mam z nim do pogadania.
O, chyba cię posrało!
Nie masz wyjścia, on ma kluczyki.
Dlaczego się chowasz? On cię szuka.
Kto?
Jezus! Przyjmij go do swojego serca. Zgadzasz się?
Najpierw muszę się z tym uporać.
Może Jezus ma klucz do tych kajdanek. Wpuść go do swojego serca. Zgadzasz się?
Nie? Czemu twój kolega Ernest się nie odzywa?
Modli się, żebyś wpuścił Jezusa do serca.
Wolnij, kretynie! Nie gonią nas! Idziemy do Wiktora.
Zrozum. Tobie wcale nie chodzi o Wiktora.
Nie?
Mam taką moc, że przyciągam do siebie dziwnych ludzi. Dlatego się do mnie przykułaś. Wcale nie chcesz się z nim spotkać.
Moc! Jak superbohater.
Dlatego tych dwoje przyczepiło się akurat do mnie.
Jezus! Wpuść go do swojego serca. Zgadzasz się?
Pokażę ci. Postoimy tu chwilę i zaraz się ktoś przyczepi. Ha!
O nie, znowu.
E?
Jej chodzi o mnie. Często tak mam. W tym mieście musi mieszkać ktoś bardzo podobny do mnie.
Bóg jest leniwy i zdarzają się powtórki. Dobra, teraz demonstracja mojej mocy.
Okej.
Halo? Słucham. Może chociaż podejrzysz do słuchawki. To pomyłka.
Właśnie dzięki takim przypadkom poznaję ludzi, których powinnam była poznać. My musimy się spotkać.
Widzisz?
Co jest? Co robisz? Chyba nie masz zamiaru tam wchodzić, bo ja tam nie wejdę.
Królik, który kica, musi w końcu wysrać się w kiblu, w którym sprząta list.
Co? Dobra, nie musisz tam wchodzić, żeby się mnie pozbyć. Mam kluczyki. Co ty odpierdalasz?
Mój mózg. Mam takie natręctwa, że zawsze muszę robić coś na przekór. Wbrew zakazom. Szczególnie silne jest to w momencie, kiedy są to komunikaty czytane.
Czekaj, nie musisz tam włazić. Możesz rzucić butelkę.
Okej.
Maja. Na imię mi Maja. A ty?
Co ja?
Jak masz na imię?
Moje imię jest nieistotne. Nie lubię go. Nie lubię jego łacińskiego znaczenia, nie lubię postaci historycznych ani literackich o tym imieniu. Co do imion, słyszałaś o Fryderyku Chopinie?
Nie.
Ja byłem zszokowany, jak się dowiedziałem.
Co takiego?
Podobno ujawnili, że naprawdę miał na imię Muszelka. <laughs> Muszelka! <laughs> Muszelko! Proszę zagraj na fortepianie, Muszelko! <laughs> Muszelko, zapraszamy!
Potrafisz jakieś sztuczki z ciałem?
To znaczy?
No, na przykład coś, czego niewielu potrafi. Na przykład ja. Umiem zrobić zeza. Umiem zrobić rurkę z języka. I umiem pokazać same białka.
Umiem!
Co to jest?
No, kciuk mi się zgina.
Ale dno! Nic nie zmieniłaś w rankingu. Ta dziura jest moja, patrz sobie przez szparę.
Przywołajmy demona! Przywołajmy demona! Upewnijcie się, czy mają freon. Tak, mają freon. Mają.
O! Zobaczymy ozookultyzm.
Przybywaj, demonie! Dziura odrowa się powiększa! Dziura się powiększa! Czy teraz przyciśniesz już większy? Czy teraz przyciśniesz wielki kawałek? Czy teraz przyciśniesz wielki?
Jak byłam mała, to nie byłam taka poryta.
Ja nadal jestem mały. Chyba. Jakie jest twoje najwcześniejsze wspomnienie?
Chyba jak bracia robili ze mnie ślizgawkę. Nakrywali mnie kocem, kazali stawać przy piętrowym łóżku i zjeżdżali po mnie. A twoje?
Cyrk. Czy byłem w cyrku? Jedyne co pamiętam to jak słoń <laughs> zrobił kupę.
Zamknij ryj! Łazisz za mną, w ogóle mnie nie znasz! Głupia dziewczyno! Jestem seryjnym zabójcą i zajebię cię, kiedy przyjdzie mi tylko na to ochota! Póki co będę masturbował się, słuchając twoich krzyków. Już dobrze, dobrze, dobrze. To było konieczne. Zaraz zobaczysz. Zobacz, co stworzyliśmy. Powstaje pod wpływem silnych emocji.
Sądzę, że to, co jest między nami, jest nie tylko tajemnicze, ale i niebezpieczne. To świat piękny i czysty. Teraz, kiedy w nim tkwimy, mamy dwa problemy. Pierwszy, jak znieść to piękno i pozostać przy życiu. Drugi, czy zdołamy się z niego wydostać i żyć w normalnym świecie.
Hej, Dasiku!
Kocham cię!
A ja muszę iść do domu.
Zabraniam ci! Kategorycznie Zabraniam ci mnie całować!
Świat nie jest taki prosty. Mogłaś to napisać.
Kocham cię. Kocham cię! Kocham cię. Kocham cię! Kocham cię. Kocham cię. Kocham cię! Kocham cię. Kocham cię! Kocham cię! Kocham cię. Kocham cię. Kocham cię! Kocham cię.